Dzień dobry, piękni ludzie. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny poranek. Przejdziemy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Pokażę wam moje transakcje. Dokupiłem Bitcoina i Ethereum podczas dzisiejszego spadku. Mieliśmy kolejny spadek, mimo dobrych wiadomości. SEC uznała, że meme coiny nie są papierami wartościowymi. Można nimi handlować legalnie, jak kartami do gry. Wycofali pozew przeciwko Coinbase. Wycofali pozew przeciwko MetaMask. Wycofali pozew przeciwko Gemini. USA otwiera się na krypto i przestaje atakować firmy z branży. Mimo dobrych wieści, Bitcoin ucierpiał przez cła Trumpa. 25% cła uderzyły w Bitcoina, rynki i Teslę działającą w Chinach. Przejdziemy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Kupiłem więcej bitcoinów. Kupiłem więcej Ethereum i Tesli podczas tej korekty. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do kwestii technicznych. No, tu widać, gdzie dokupiłem Bitcoina. To moje zakupy Bitcoina. Kupiłem całego Bitcoina, sprzedałem pół po odbiciu. Chciałem uśrednić w dół, to było mądre. Widać, że zbudowałem sporą pozycję. Nadal duża, 74 tysiące USD na minusie. To transakcja za 880 tysięcy USD. Obecnie 74 tysiące USD na minusie. Opłata za finansowanie jest dodatnia. To transakcja za 90 tysięcy USD. Mam pozycję 9,5 BTC, dodałem pół bitcoina. Kilka minut temu minąłem dno przy 82 tysięcy USD. Wszedłem po 84 tysiące USD. Dokupiłem więcej do tej pozycji. To samo z Ethereum. Ethereum teraz po 65 USD. Pozycja Ethereum to 168 tysięcy USD. Zapłaciłem tylko 124 USD opłat, bo opłata za funding była ujemna. Tu widać, gdzie dokupywałem Ethereum. W tym miejscu sprzedałem Ethereum. Sprzedałem po 2700 USD, potem kupowałem przy spadkach. Moja średnia cena Ethereum to teraz 2593 USD, więc nadal jestem na minusie. Budowałem te pozycje. Będę je dalej rozwijać. Ustawiłem likwidację poniżej 79 tysięcy USD i 1900 USD. Dodam więcej, jeśli będzie większa korekta. Kupiłem też altcoiny. MCRT wzrósł o 2,3%, co cieszy. Trwa airdrop NFT Vega, który zablokuje postać. Upewnij się, że go zdobędziesz. Potrzebujesz 1 milionu MCRT, by dostać Vegę. World wzrósł o 3%. Kupiłem też World podczas tego spadku. Tu dokładnie widać, gdzie kupiłem World po 1 USD. World był silny, gdy inne spadały. Uniswap stabilny tam, gdzie kupowałem. Nie było dużego odbicia. Dołek był na 7,40 USD. Teraz jesteśmy na 7,60 USD. Mam 26 tysięcy dolarów w Unii. Chcę dokupić więcej. Po 7,60 dolar mam więcej do kupienia.
A Doge 21 tysięcy w górę o 2%. Dołek na Doge to 0,19 USD. Mam tylko Doge'a. Mam tylko 21 tysięcy. Kupię więcej Doge przy spadku. Ustawmy więcej zleceń na Doge. Wow, to dołek Doge'a. Spadliśmy do 0,20 dolar. Kupiłem sporo. 0,19 USD było najniżej. Zrobię analizę BTC, ETC i Doge. Znów wygrywamy, prowadząc rynki. Trump ciągle wygrywa. Przy 5% wygrał ze wszystkich. Tesla 3% przez wojnę celną. Dokupiłem Teslę po 280 USD. Kupiłem więcej Tesli za 283 dolar. Google spadł o 2%. Google mocno obrywa. Nasdaq spadł o 2,7%. 1500 PKT z Nasdaq w tydzień. 500 punktów dziś. Tona spadła o 2%. Bitcoin poszedł w górę. Kilka było na plusie. Reszta mocno w dół. Przejdźmy do Bitcoina 84 700. Bitcoin otwiera się tygodniowo. Mamy ogromny spadek w tym tygodniu. Spójrz na ten spadek. Widać wyraźny wzór M, podwójny szczyt. Był tam wyraźny podwójny szczyt, a potem gwałtowny spadek. Na wykresie stochastycznym jesteśmy wyprzedani, wolumen spada, po prostu lecimy w dół. Jesteśmy teraz na dole. Bitcoin spadł o 22% od szczytu. Bot CryptoGuru nadal sygnalizuje kupno. Dał sygnał kupna w lutym 2022 przy 20K, nadal na niebiesko. Nie dał sygnału sprzedaży mimo spadku, bot Bitcoin Indicator trafił w szczyt. Na pierwszym szczycie dał sygnał sprzedaży przy 190 tysięcy, bot był bezbłędny. Od tego czasu mocno spadamy. Sprawdź kurs CryptoMaster na jamescryptoguru.com. Wciąż w tym jesteśmy. Nadal jesteśmy w korekcie ABC. Nie wiemy, jak daleko to zajdzie. Duża szansa, że dojdziemy do 80K. Duże wsparcie jest na 72K i 80K. Jeśli nie wszedłeś w transakcję, spróbuj wejść na 80K i 72K lub DCA na te wsparcia. Nie szedłbym teraz na całość. Zrobiłbym DCA w dół. Miejsca do kupna to 80K, 72K, 62K. To są miejsca do kupna Bitcoina. Moim zdaniem przy spadku likwidacja poniżej 62K może być zła. Jeśli wojna handlowa trwa, duże wsparcie jest na 72K. Na 4H wykresie odbicie od 82K wygląda jak podwójne dno.
Mamy odbicie od 82K. To dobry znak. 82 tysiące ma wsparcie, a wolumen rośnie. Ale 80K, 82K i 72K to główne wsparcia na godzinnym. Swobodnie spadamy w poszerzającym się klinie. Polityka krypto była bycza, ale nie wpłynęło to na cenę. Spadamy przez wojnę handlową, ale widać tu, zaczynamy tworzyć rozszerzający się klin zniżkujący. Och, teraz to po prostu kanał spadkowy. Właściwie nawet się nie poszerza, tylko kanał w dół. Mamy trochę wsparcia, ale 80K to następny poziom. Jeśli nie otworzyłeś pozycji, spróbuj złapać od 80K z ciasnym stop lossem i ustal zysk. Celowałbym z powrotem w historyczne maksima. Jeśli znów pójdzie w górę, celem byłby powrót do szczytu. Otwarcie na 80K z celem na szczyt, który wynosił 100. Rekord Bitcoina to 109 w dniu inauguracji Trumpa. Od objęcia urzędu przez Trumpa 20 stycznia jesteśmy w dół 25% od 20 stycznia, gdy Trump objął urząd. Tak, to transakcja, którą bym zrobił. 80 tysięcy z powrotem do 109. Ryzyko 1,300 dla zysku 29 800. Dźwignia 10x dałaby 290 tysięcy. To transakcja, którą zrobiłbym na Bitcoinie. Poczekałbym, bo co jeśli Chiny, Kanada, Meksyk odpowiedzą cłami? Jest szansa, że cofniemy się aż do 80K, więc bądź ostrożny. Przejdźmy do Ethereum. W następnym filmie omówię pewne twierdzenie. Dziś zajmę się Doge. Trójkąt zniżkowy Doge. Próbuję utrzymać wsparcie, ale raczej się nie uda. Jeśli przebije wsparcie, następny poziom to 17 centów. Prosto mówiąc, może spaść do 17 centów. Doge stracił 54% od wyboru Trumpa. 54% to ogromny spadek od czasu wyboru Trumpa. Szczyt Doge wynosił 48 centów. Nie zbliżył się do 70 centów i tak dalej. 54% od dnia wyboru Trumpa. Mamy silne wsparcie, to duże wsparcie. Właściwie powiedziałbym, że silne wsparcie jest tu. 15,8 centów. Jeśli chcesz kupić Doge, to najlepszy moment. 15 centów to najbezpieczniejszy punkt wejścia. Ja kupiłbym od poziomu 15,8. Byłoby źle dla rynków, gdyby spadł tak nisko. Powrót do 48, ale to długoterminowa gra. Widzieliśmy to 8-7 razy. Ustawię zlecenie na Doge na poziomie 15,8. Powiedzmy 16 centów. Dodam Doge za 5000 dolarów i zobaczę, co dalej. Za 16 centów kupię Doge o wartości 5000 dolarów. To mój trade na Bitcoinie i Ethereum.
Dołącz do nas na Telegramie. Jest was 275 online. Jestem all in na Sol po 109. Jestem all in na Solu. Czy pójdzie stąd w górę? Spadliśmy do 109. Myślę, że Kenwick spadnie, jeśli będą złe wieści o cłach. 57%. Dołącz do rozmowy. 275 z was online. Możesz dołączyć do czatu. Wszystkie linki są pod filmem. Bybit daje 60K bonusu w opisie filmu. Weex daje bonus $200. Bitunix daje $8000 bonusu. Weex $200 za samą rejestrację. Weex i Bitunix to giełdy bez KYC. Na jamescryptoguru.com kursy i Telegram za darmo. Telegram jest za darmo. Śledź mnie też na X. 102 600 followersów. Kupujący BTC, ET, Tesla aktywni. Bitcoin i Ethereum. To jak Atlas trzymający to w górze. Zobacz moich kupców BTC i ETH. Kupowałem dzień do snapshota. Snapshot Vega NFT za 24 z MCRT. Miej milion MCRT w portfelu, by dostać NFT Vega. Drop wkrótce. Gracze potrzebują tego NFT do gry Vegą, popularną postacią. I 52% mniej od szczytu. 94% Farcoin, 89% Trumpcoin, 83% Trump Media, 70% Dogecoin, 59% MicroStrategy, 56% spadek. Tesla 43%. Rynek się załamuje od objęcia urzędu przez Trumpa. Wieści. Nie można blokować wolności słowa nawet globalnie. SEC. Meme coins to nie papiery wartościowe, dobre dla krypto. Ethereum 22% od kiedy Eric Trump zachęcał do kupna. Nasdaq dziś 2,2%, 424 punkty. To 6,7% w 5 dni, 1355%. Trump wygrywa. Znów brutalny dzień na rynkach. Akcje Tesli 36% od 20 stycznia. Dobrze, że sprzedaliśmy po 430. Nie, to od kiedy sprzedałem? Tak, 20 stycznia. 430, a teraz 36%. Zacząłem kupować Teslę na dole. To aktywuje moich kupujących. Pamiętasz, mówiłem o kupcach na 300, 282, 261. Będę dokupywał, gdy cena spadnie. Bitcoin spadł o 24% od 20 stycznia. To moje aktualizacje rynkowe. Dołączcie do nas na Telegramie. Wszystkie linki są poniżej. Daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Dzięki za oglądanie. Napisz, co mam przeanalizować. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Będę DCA, ale uważaj na dno. Mimo DCA handel Bitcoinem był negatywny. Nie wiadomo, jak nisko może spaść. Bądź bardzo ostrożny. Stosuj DCA. Nie inwestuj wszystkiego naraz. 10% w Tesle przy wsparciach to mój plan. Zrób własne rozeznanie. To moje transakcje. Zainwestowałem w wiele z tych firm. Kocham was wszystkich. Miłego dnia. Życzę wam jak najlepiej. Myśl tylko o tym, co chcesz osiągnąć. Do zobaczenia jutro.